I record active, ogółem sześćdziesiąt F P S gameplay. Klawiatura zawsze, moją klawiaturę będzie zawsze słychać. Niestety zielone kliki, nic nie poradzę.
Jinx. Tu, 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 tu,
Nie. Paweł, ty lepiej... Ty lepiej idź na wyższy battle rating, a nie na, a nie Sturmpanzerem na trzy zero będzie ci tak szlachał.
Co? Co, szturm... Co ty masz do mojego Sturmpanzera?
No, nic, ale on dość fajny jest do trollingów.
On jest śmieszny. Tylko ma strasznie dużo tego podpocisku.
Eee,
Jak ja próbuję coś z niego zrobić, to...
mm, Popatrz na jego masę, popatrz na masę ładunku wybuchowego i na masę pocisku. I, pop i popatrz na y, tego, na moc y, wyrzucania pocisku. Znaczy, po prostu wiesz, o co mi chodzi, na moc walotową.
No co no, proszę cię. Tylko osiem kilogramów.
Mm, tylko.
Mm.
Jeszcze sobie nie nałożyłem jednej rzeczy na mój czołg, ale już to nieważne.
Co ty do mnie mówisz? To jak wybuchnie, to tak jak bomba.
No, tak jak z twojego Junkersa, tak? tysiąc kilogramów.
Mhm. No, a tamta bomba jest fajna.
Uważaj na lewo. Może coś już dalej wjechać. Bo trochę spóźniony jestem już na ten punkt.
Jesteś opóźniony?
No, jak pociąg, jak, jak, jak tego, jak normalnie polskie P K P.
No,
Pół, pół godziny opóźnienia. Paweł lewo, za murkiem.
A, tutaj.
Tylko go nie widzę aktualnie.
Ja widzę. A, ja nie trafiłem. No to masno mi.
Może, nieważne. To ze mną się jakoś coś zrudzi albo coś. Eee, czyli widzę, odbezpieczamy sobie plec, tyły, tak? Widzę.
A, nie mogę strzelić, dobra, To masno mi.
Czemu?
Yy, bo mi zniszczył.
Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się. Ja, ja ci postaram się być zdjąć.
Dobra, to weź mi osłonię, ja będę się naprawiał.
Co to jest?
Yy, nie wiem, jakiś wielki... Nie mogę się naprawić.
Co to jest za czołg?
Nie wiem, ale wiem, że mi nic nie zrobił.
Wiesz co, po raz pierwszy widzę ten czołg w grze. Tak,
Ja też go widzę pierwszy raz.
To jest taki L, to jest taki L V T, tylko że...
No, tylko takie na resorach.
Nie, na sterydach. Tak naprawdę.
Czy on żyje jeszcze?
To żyje, tak, on cały czas żyje.
Ja nie wiem, ile on ma załogantów, ale...
Dużo!
Ale wiem, że mi zabił tylko jednego i jednego zranił.
On ma dużo załogantów, ja się mogę założyć. L V T już ma dużo załogantów i to jest jego największy plus. A więc stawiam, że ten L V T też ma, ale... Co to jest? Nie, nie rozumiem w ogóle, o co chodzi w tym czołgu. Trochę dziwny mi tak się wydaje. Nie wiem, czego daje albo coś.
nie wypał z powodu uszkodzonego zamku działa.
O, M trzy D.
O, i leży. To nie tak, że się naprawiałem cały czas, co nie? Nie.
Nie, to nie tak.
Mm.
O, M trzy D.
To nie tak.
Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Naprawiłem się pół minuty, po czym mi napisał, że mam jeszcze na egzaminie działa.
Uff, dobra, to było ryzyko. No, właśnie ja zrobiłem ogromne, ale to ogromne ryzyko. Zaryzykowałem, że, że gościu, że mnie nie trafi ktoś.
No mamy już w ogóle B F a i łaga.
Strzelę.
Nie wiem, ale tamten czołg to jest jakiś dziwny.
No.
Popierdzielony.
Naprawdę dziwny.
A może to jest S M K? Nie, bo był w naszym teamie.
Nie. To jest coś...
To jest chyba amerykański M S S M K.
Chyba tak.
Nie wiem, bo...
Ja, ja nie wiem w ogóle co, co to za czołg tak naprawdę.
No.
Ja pierwszy raz...
No for real też nie wiem.
Ja pierwszy raz go w ogóle widzę w grze. Więc dla mnie to jest jakaś w ogóle nowość. Byłem go widzę pierwszy raz.
No jak dla mnie to... Mają samolot, ale nasz już siedzimy na ogonie. I powinien go zestrzelić. Czy ja staram się zobaczyć tamtego bydlaka, ale go nie widzę.
Jezu, duża przerwa w War Thunderze nie robi dobrze, wiesz, jednak.
No. Czy ja próbuję go zobaczyć, ale...
Nie wiesz... Nie wiesz jakie czołgi... O, Matilda.
A! Matilda tam była.
Nie wiesz jakie czołgi dodali, nie wiesz jakie czołgi, jakie były update'y, ja sam muszę poczytać tam parę rzeczy.
Ale nie wiem, chyba nie dodawali, bo by napisali, nie?
Nie wiem.
Jakby co Matilda tam na ciebie jedziesz, nic.
Wiesz co, wszystko możliwe. Masz co? Od...
O, mogę tylko wziąć swoją pelotkę przeciwczołgową.
O, to wiesz co robić. Jak przeciwczołgowa pelotka to wiesz.
No wiem. No wiem, rozstrzelać.
Od razu z góry bierzesz. Anihilacja level mode, znaczy level activated, ba. Mode activated.
<laughs> Elevator.
No, super.
Tak, co nigdzie. For real.
Jest. Nie, dobra, to jest za długa przerwa.
Przejmują nam A.
Jednak tydzień od War Thundera to jest naprawdę duża przerwa i właśnie robię coś złego i właśnie tego żałuję. Że to w ogóle zrobiłem. I przeżyłem.
Przeżyłeś?
Mhm, dostałem w plecy, ale przeżyłem.
Zobaczymy.
Wjadę pumą. No nie wiem czy skąd. Musimy patrzeć coś tam, nie wiem.
Czy ja zrobię zrzut na A? Czy na bombardowanie.
Czy ja może te pięćdziesiąt naszej pomogę? Tylko nie wiem co to jest, ani tego nie w ogóle nie widzę.
Bo bombowiec.
O, nie przebiję go. O!
Bo mam ostrzał artyleryjski.
To było ciekawe. O, działo nowe, dobra.
To ja już nie mam czołgu, nie?
No, ja za chwilę też, bo stawiam, że... No właśnie, ktoś mi tutaj będzie chciał plecki zrobić, chociaż...
Bo ja dostałem, bo miałem się ruszyć, po czym dostałem bombardowanie. To ja się mutuję i będę, jak bitwa się skończy.
Ja mam... Dobra. Coś chociaż spróbuję zrobić, byle co, ale... Eee, tydzień przerwy od, od, od War Thundera, naprawdę. To jest zły pomysł, żeby takie coś następnym razem robić, ale... Ale okej. Fajnie, że mi się w ogóle mylą klawisze. Zbyt dużo C S a, za mało War Thundera. To jest sposób. Jak nie chcę grać w War Thundera, graj w C S a. Niech ci jeszcze klawisze pomylą. Hmm. Może się może ruszę? Będę tak stał. Kampił. O, i akurat dobrze się, że się ruszyłem. No właśnie. O! No dobra. To jednak M G jest... M G jest przydatny jednak. Do uratowania siebie samego. Jezu, co ja robię? Nie. Jeszcze z przodu. Nie, dobra. Z czego najwyżej mogę oznaczyć tylko. No właśnie. Eee, nie warto snajpić. Oj, nie warto. To wezmę sobie chociaż zdejmę samolotem. Dobra. Patrzcie, kolejna bitwa, bo to nie ma na razie sensu. Znaczy jest sens, ale... Prawa nie ma. Trochę nudy. I cisza. Wszystko inne. No ja ci w ogóle nie słyszę. Zaraz sobie ciebie podgłośnię, tylko daj mi, daj mi chwilę. Dobra. Halo. O Boże.
O jest. Dobra, po mnie. Chociaż... Wezmę go. Podpalenie, dobrze. Dobry. Dobra, i po mnie, pelotka. Co się... O, nie zgasił się. Nowość? Teraz samolot albo pelotka. Co, co wybieram? Yy, szczerze wybieram do zniszczenia pelotkę, bo może mi naprawdę zrobić źle, a to jest ryzykowne, co teraz właśnie robię, chociaż akurat przeładowuję. To się w sumie opłacało. To się w sumie bardzo opłacało. Coś do mnie jeszcze pisze. Może tego jeszcze zabiorę. Proszę mi to nie spamić na odcinku. Halo. Proszę mi tam nie pisać. No kurde, dobra, mnie wymanewruje. Yy... Jeszcze drugi. No dobra. To już... A, w sumie, dobra. Bitwa zaliczona. Yy, zaraz do, zaraz do Pawła napiszę. I będzie okej. Jest bardzo fajnie ogółem tyle, mogę powiedzieć. Kolejna bitwa i nie wiem, czy to się nagrywa, ale może się nagrywa.
A to...
No oczywiście się nagrywa.
Nie, czy z przeładowaniem mam taki sam.
Ale w sumie ja taki normalnie zaspany, znaczy no, nie wiem, o co mi chodzi. Piszę, a zapomniałem w ogóle wbić na War Thundera.
Ja tam jestem lepszy.
No a tam jest lepsze, jadę na C tam. Chodź na C.
C.
Aj kamrat.
Dobra. Może opuszczenie działa mnie nie zniszczy.
Go.
Ech, jadę.
To jedź.
To jadę.
Szybciej.
Nie.
Tak jest.
Nie.
Tak jest.
Nie mów mi, co mam robić.
Tutaj nic nie będę widział.
No.
Tak jest zawsze, tak, będzie, tak będzie. Mówię ci.
Jezus. No jak ktoś na pierwszy czołg wziął pelotkę. Masno, masno, nie.
Nie, zależy jaką, bo takie fajne pelotki są naprawdę.
No, są niektóre spoko pelotki, ale...
Ja się na radzieckich pelotkach nie znam, ja w ogóle radzie tymi Niemcami, znaczy Boże.
Mm, trzecia radziecka pelotka jest antyczołgowa.
Ci ja Z S R w ogóle nie gram, więc ja niestety nie mogę się w ogóle o tym wysłowiać.
Dopiero. No ja gram. Dlatego mówię, że trzecia radziecka pelotka jest dopiero antyczołgowa.
A siedemdziesiąt dwa to jest jaka? To nie jest trzecia przypadkiem?
Mm, to jest druga chyba. Albo trzecia, nawet nie wiem. Ty to samolot?
W ogóle ja, ja miałem założone parę na tym czołgu, ale to chyba... Okej, jedzie ktoś na punkt.
No wiem, widziałem.
M osiem na punkt wjeżdża na C. Podpalenie. Aha. No dobra.
Ale ty czy ją, ty, czy ty ją, czy ona ciebie?
I ja ją podpaliłem.
Okej, okej.
Zaraz zdechnie, bo chyba nie ma czym się zgasić. Jeszcze do mnie telefon dringa. Ej, naprawdę? Poczekaj, czekaj, bo... Ej, czemu nie, nie czemu M osiem nikt nie może... Halo, koledzy z teamu. Ej, naprawdę.
Gdzie jest ósemka?
Zniszczcie tą M osiem na punkcie. Teraz to nas właśnie asysta. W ogóle podczas podpalenia chyba zniszczyła dwóch, jak dobrze.
Dobra, to było. Aha, jest jeszcze, czekaj, bo jeszcze jedno jest.
Jak dobrze. Kurde, nie no. Asysta kolejna? A to to na punkcie chyba, tak?
Dwie były ósemki, no, no, no.
A to czemu ja mam dwie asysty?
Chłopie, jak mnie odrzuciło w tył po tym strzale.
Naprawdę? Ej, ja trafiłem... Aha.
No, dobra, dobra.
No dobra, ja trafiłem w jedną podpaliłem, a druga nie wiem gdzie była, chociaż nadal się paliła.
A tutaj jest nasz Marder trzy, okej. Ale jak, jak go trafiło, to z chłopa nic nie zostało, nie? Potęga sto pięćdziesiąt.
To chyba amunicję trafiłeś.
Nie, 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 nie. Po prostu to mam sto pięćdziesiąt milimetrów, nie.
A, a ja sobie Paweł będę musiał twój...
To jak trafi, to nic z niczego nie zostaje.
A ja sobie Paweł ten twój klip pobrałem, ale będę sobie musiał go wlepić w wideo o...
Kurde, już celowałem do tego C G C K.
o tym panzer. To będzie taki spoiler mały, że będzie taki jaki Paweł...
No i no już nic.
A jaki ty... Dobra, to ja nie powiem jakim panzerem. Bo nawet nie wiem jakim, jeszcze nie pamiętam jakim, proszę nie mów.
Jedynką. To już powiem, niech będzie.
Dobra, znaczy ja, no to, no to będzie... Next video będzie z F jeden, znaczy panzera cztery F jeden.
O, w ogóle mogłem się już rozłożyć jak mój Junkers. Mocno mi.
Eee, ja też.
O! Amunicja wyjebało.
Paweł, powiedziałeś, że chce się dorobić jako Junkers, prawda?
Tak jest, sir. To było wszystko zaplanowane tak naprawdę.
Tak, to wcale nie było yy, tego.
Zero...
Tak, tak.
Zero niczego. To było wszystko zaplanowane.
Yy, tak, tak, tak. Nie, nie. To, to tak to było. Znaczy w sumie, dobra, już się zamydałem. Tak to było specjalnie, Paweł to specjalnie zrobił. Yy, zapłacił mu, żeby go zabił.
Dokładnie.
<laughs> A Paweł ogółem to to wygrać w War Thundera jest.
Dałem mu jednego Genjina.
Co? Naprawdę?
No, żeby mnie zabił.
Paweł, ale to jest mało. Znaczy w sumie... A jeden gaijin.
No.
No to to już... Jak dla mnie... Jak dla mnie, który ma sześć gaijinów, to trochę dużo.
No. Chłopie. Tylko wiesz, co jest problem, że jak teraz zginę i nic nikomu nie zrobię, to, jest, to nie mam czołgów.
No i tam.
No ale jak to się mówi, sto kilogram, tysiąc kilogramowa bomba umie zrobić dużo.
Ja w ogóle... A ja robię co... Ja w ogóle... Jezu, nie. Czemu, czemu ja to robię?
Hmm, czym jesteś silnik? Stugiem.
Z cuchem. Ale się wychylam tak, że jak normalnie bot.
Masz tam kogoś obok siebie, bo ja mogę ci tam polecieć.
Nie mam.
Dobra.
Mam czyste pole.
Ja chyba na A będę leciał.
Patrzę, obserwuję pole, a nikogo nie widzę. Przecież co to? To krzak, nieważne.
Ja właśnie też obserwuję.
No a ty to samo to obserwujesz.
Dobra, widzę. Tam gdzie znaczy silnik.
No właśnie, ja tam jadę. Kurde, teraz te weak spoty znowu. Na, na tego. Na Shermany. Yy...
Jezu, zgubiłem tego typa, dobra. Nie, nie nurkuję.
Ej, jak mnie... Jak, jak on mnie nie zauważył? Ja, ja mam pytanie.
Bo ja nie mogę zanurkować, bo nie widzę dokładnie przeciwnika.
Uff. To jest stuch. To jest moc tego działa. To ma kumule, ale... To są mocne kumule. Jedyne co jest złe, to jedyne co jest złego w tych kumulach to jest to, że yy, ciężkie i dużo reloaduje się to działo.
O, właśnie dostałem silnik. Także muszę iść rzucić bombę na kogoś.
Ja się zaraz wychylę i dostanę strzała, dostanę z pleców.
A, no to zarąbiliście Spitfire. Dobra, to ja nie mam czołgów.
No ja za chwilę dostanę z... Oj! Dobra.
A już miałem iść rzucić bombę, dobra.
Silnik. Dobra, naprawdę?
To ja się montuję.
O, nie no super. Dużo montowania. Zaraz w plecy dostanę jak nic. Już, już widzę tam kogoś na plecach. Może się cofnę jednak. Się obrócę.
Um, gdzie wiedziałem ten strzał? Tam jest. M trzy Li. Odlewniczy zbiornik paliwa podpalenie. Może ta M cztery mnie zostawi w spokoju, co nie jest jak obiecywane. Gdzie jest ta M trzy Li? Tam jest. No dobra, to trochę mu zajmie chyba naprawianie się kółem, to mogę. Może go zniszczę. No, dobra. Go nie... Dobra, chociaż... Wezmę go. Dobra, nie wezmę go. No dobra, to... Krótki wycinek Junkersem. Junkers is good, Junkers is life. E, dobra, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Że... A, dobra, już pamiętam. E, nie jestem dobry w Junkersie. Szczerze, dopiero się uczę nim grać, bo dopiero sobie go wybadałem. Znaczy, wybadałem go tydzień temu, ale tydzień temu ostatnio grałem w War Thundera. Je-, jedyne, jedyne co mogę ustalić, to sobie odległość na, na, na celowanie, ale podpalenie maksymalnie. To nawet nie ma działek. Znaczy, no, no dobra, to nie, nie ma K M-ów, nieważne. Eee, asysta za M trzy. Fajnie. Czyli jednak oznaczyłem go pewnie na mapie, albo, co, albo ktoś z naszych go znalazł. A ja sobie pojadę po M cztery. No chyba nie. Chociaż zależy, zależy co tam strzela. Jak strzela coś mocnego, co ma dobry pancerz, to się boję strzelać. Dobra, po mnie. A to mój silnik jest. Dobra, nieważne. Tak jak mówiłem, strzelanie z tego działa jest dla mnie magią. Jak ludzie trafiają... No, dobra, po mnie. Chyba, że go jakoś... Nie, nie ma opcji. Teraz mnie zdejmie. No, dobra, podpalenie. To ja już nie wiem, co już mówiłeś. Nawet się nie będę gasił. I tak mnie zdejmie, no właśnie. Prędzej czy później bym mnie zdjął. No to w sumie... Chociaż jeszcze mam czołg. Jeszcze mam czołg.
Tak, go pewnie nie wykorzystam idealnie, ale... Ech, no właśnie. Boże, ile asyst. Teraz za tą czwórkę, przepraszam za tą czwórkę, którą trafiłem w silnik i go podpaliłem. Nie, przepraszam, zdjąłem jej, zdjąłem dowódcę, nie podpaliłem. A liczyłem na podpalenie. To widzimy się na punkcie B. To było szybkie. Ej, to było bardzo szybkie, no dobra. No dobra, to, to była szybka bitwa, bo... Eee, naprawdę. Dużo czołgów. Oj, bardzo dużo czołgów. Jeszcze brakuje mi tylko, żebym samolot wziął, co w ogóle byłoby już... Chociaż samolot, dobra. Szczerze... Nie wiem, czy to się będzie w ogóle opłacało wrzucać. W sumie ja zrobiłem jakąś pozycję, pozycję snajperską, tą pumą. Jak mi się uda tutaj wjadę, to będę sobie tam snajpił, tak. No chyba, że mnie jakiś gość od, od, od przodu weźmie. Albo coś odbije, jak w wideo Pumie. Co jest dość możliwe, jak widać. Tam poprzedni trzeba zobaczyć tam. Tam bardzo fajne rzeczy się działy. Bo pociski nie wybuchały w ogóle. Większość chyba strzelała z pocisków z, mas z tortylem, a tego nie było.
No, to będzie szybka bitwa już. Dosłownie fragmencik. No to co? Czy on tutaj będzie chciał podjechać pod górkę? No, podnoś to działo. Dobra, spierdzielam. Eee, dobra. To nie był dobry pomysł, że w ogóle byśmy zaplątać się w nim walkę. Chociaż będę mieć dużo spotów. To się będzie bardzo opłacać. No dobra, to się już nie będzie opłacać, nieważne. Nie było niczego. Proszę, przeładuj to. Przecież po broni może działem. Proszę. Ochroń mnie od tego pocisku. Tam znać nasz, chociaż tutaj coś jest. Tego nawet dużo jest. No, dym. Znikaj. To jest super. No ja to mam jednak pozycję do ustawiania się perfekcyjne. Super. Ja sobie może go oznaczę. Drugi raz go oznaczę. To jest super pomysł, na niego jeszcze artylerię najlepiej zrzucę. Co to jest w ogóle za czołg? Tak się trochę zastanawiam. O! To jest coś, czego ja nie potrafię przebić. Dobra, przebiłem. Nie wiem, po co się chowałem. Powinienem go teraz jeszcze przebić do przodu. Tak jest. Czy, czy mi się wydaje, czy on ma silnik? No nie wiem, co to jest za czołg. Nie bardzo ciekawi, co to jest za czołg. I to był... A, Archer! O. Przepraszam, bo dobrze wiem, jakie to są duże zyski z niego. Czołg amfibia. Bo to było ryzykowne. Mogę tego nie robić. No, proszę. Dziękuję, gro. To może zas- z- zaprzestanę już na tym albo coś. Dobra. To hangar i tyle, bo to, to, to jest coś dziwnego.